Przyjedziesz, co nie?
No pewnie.
W sumie możesz i ze starymi, to wam wszystkim wpierdolę.
Pewnie, kurwa.
No tak, kurwa, śmieciu.
Sobie wmawiaj. Chyba po mordzie nigdy nie stałeś.
Wyjebano mam w twoją religię, debilu jebany.
No po mordzie chyba nigdy nie dostałeś, że takie rzeczy mówisz.
No nie, to ja ludzi napierdalam, czaisz?
Ta. W szkole. Pewnie młodszych od siebie.
To młodszych od siebie, kurwa. No w sumie ciebie ty będziesz, kurwa, już następną osobą. I to drugą, bo tak to, kurwa, już napierdalałem przed lepszymi.
Ta. No co masz jeszcze do powiedzenia?
No. No nie wiem, kurwa. To, że jesteś,
A ja
No powiedz.
kurwa, downem.
mogę coś powiedzieć?
Pochwal się.
A ja mogę coś powiedzieć?
Przez 3 dni bałeś się, kurwa, wbić na
Pochwal się swoimi mądrościami.
Dobra, nic nie mówię.
TS-a, czaisz? Nie, kurwa, żeś, kurwa, srał w gacie, śmieciu.
No pochwal się, bo nie wiem.
A twoją jebaną wymówką to było, kurwa, że jest za późno.
No. Co? No tak, no bo tak, no.
No ale, kurwa, w klocki napierdalasz, a ci na TS-a jest, kurwa, za późno?
Człowieku, człowieku, do teraz jest za późno.
Dobra, weź.
Jeżeli to by się odgrywało rano, już by było w ogóle inaczej. Nie będę się darł o godzinie 3 w nocy. Rozumiesz, o co chodzi?
No to nie wiem, kurwa, daj sobie lepszą czułość na mikrofonie i tyle, i nie drzesz pizdy, czaisz?
<laughs> Ty jesteś głupi.
Ja prosole.
Ale wiesz, że czułość mikrofonu to tylko ty masz ciszę, a nie ja. Nie wiem, dziwny jesteś. Serio.
Ale tu chodzi o to, że jak ty, kurwa, szepczysz, wtedy oni cię słyszą lepiej, czaisz? W tym momencie drzesz ryja, czy jak?
Nie, bo ja powiem ci tak, ja tak nie potrafię. Jeżeli ktoś mnie wyzywa, no to ja się denerwuję, to jest normalne chyba, tak? A jeżeli się denerwuję, to podnoszę głos. Zrozum to. Jeżeli to jest tak dla ciebie trudne.
Się nie denerwuj, lol. Wiesz co, kurwa, leki na uspokojenie, pajacu.
No to ja nie wiem, jeżeli mnie wyzywasz, no to jak mam się nie denerwować, pomyśl.
Masz problemy ze sobą. Masz problemy ze sobą.
Ja mam problemy ze sobą. Ja mam problemy ze sobą. Ty słyszysz siebie, co ty mówisz?
Mhm. Ale chłopie, gdybyś był, kurwa,
Ja mam problemy ze sobą.
tak jak to... No tak.
Ty spójrz na siebie, człowieku.
Mówisz?